Nawalny podjął decyzję w sprawie powrotu do Rosji. Aleksiej Nawalny zapowiedział powrót do Rosji. Rosyjski opozycjonista Aleksiej Nawalny poinformował w środę, że wraca do Rosji. Planuje przybyć do Moskwy siedemnastego stycznia samolotem. Nawalny jest obecnie w Niemczech, gdzie przechodził leczenie po próbie otrucia go bojowym środkiem chemicznym. Nawalny uważa, że za próbą jego otrucia stały władze Rosji, w tym prezydent Władimir Putin. Nawalny przebywa na rehabilitacji w Niemczech. Opozycjonista zapadł w śpiączkę w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku. Na pokładzie samolotu lecącego z Tomska na Syberii i do Moskwy. Po awaryjnym lądowaniu został hospitalizowany w Omsku. Później na prośbę rodziny został przewieziony na leczenie do Berlina. Władze Niemiec uznały, że próbowano go otruć wysokotoksycznym środkiem typu Nowiczok, opracowanym jeszcze w czasach Z S R R. Nawalny uważa, że za próbą jego otrucia stoją władze Rosji, w tym Putin.